Szeroko pojęta branża cyfrowa już od kilku lat, myślę, że prawie dekadę, tworzymy taki leadership, jeżeli chodzi o światowe rozumienie i budowanie modeli wokół zrównoważonego rozwoju. Microsoft jest organizacją globalną. My ponad 7 lat temu ogłosiliśmy pierwsze cele nasze zrównoważonego rozwoju, czyli że do roku 2030 osiągniemy równowagę, jeżeli chodzi o ochronę środowiska, natomiast do roku 2050, że jako światowy gigant technologii oddamy cały dług, który zaciągnęliśmy, czyli cały nasz ślad węglowy. To, co branża cyfrowa w tej chwili najwięcej tak jakby ma do wykonania, to jest to, że żeby dostarczać usługi cyfrowe dla klientów, my musimy mieć tak zwane data center, czyli centra przetwarzania danych. I one są bardzo dużymi poborcami mocy energetycznej. I tutaj bardzo pilnujemy w tej chwili, aby zdecydowana większość tych centrów była na OZE, czyli na wszystkich źródłach odnawialnych. Ośrodki, które między innymi otworzyliśmy wokół Warszawy, są już w tej chwili bardzo dobrze zrównoważone, właśnie z farm wiatrowych. Natomiast myślę, że to jest nie tylko kwestia energetyki, bo to jest kwestia oczywiście całego ESG, czyli całego social, czyli kwestii socjalnej, programów socjalnych, jak i governance. To, co ja też apeluję do wielu organizacji biznesowych, to żeby ESG nie implementować w firmach od góry, od zarządu dyrektorów, tylko żeby próbować je edukować i adoptować od dołu, od indywidualnych pracowników. Myśmy zauważyli, że część tych liderów ESG światowych zaczyna zaszywać w modelach wynagrodzeń swoich pracowników cele klimatyczne, czyli każdy pracownik przy swojej ocenie, na przykład rocznej i czy decyzji, czy dostanie bonusa, czy nie, musi wykonać też i opowiedzieć pracodawcy, co zrobił w tym celu swoim, czyli czy jego produkt, czy jego usługa, czy jego działania miały zaszyte też kwestie ochrony klimatu.
No to jest pewien historyczny aspekt, że większość jednak uczelni technicznych kiedyś głównie kończyli mężczyźni. Myślę, że big techy w ogóle pokazują pewien model. My już jesteśmy w tej chwili na poziomie 30, prawie 5% udziału kobiet w organizacjach. Oczywiście jeszcze mamy kłopot, że idąc do góry w tej piramidzie zarządczej, na samej górze jest troszeczkę mniej tych kobiet i teraz nad tym pracujemy. Nie zaszywamy sztywnych parytetów w organizacjach, ale w coachingu menedżerskim, w prowadzeniu tak zwanych kierowników zespołów, menedżerowie mają obowiązek przypominania właśnie o tej równowadze też płci w zespołach. Bardzo tutaj też korzystny jest rozwój, myślę, mentoringu, czyli nie tylko coaching, ale mentoring, czyli używanie doświadczonych pracowników, menedżerek, które się dzielą doświadczeniami i pokazywanie przykładów, że kobiety wcale nie są słabsze, wcale nie są mniej inteligentne, a czasami wręcz mają lepsze wyniki niż mężczyźni. Także myślę, że to jest duże zadanie przed światem biznesowym, ale ja jestem przeciwnikiem twardych parytetów, a bardziej wpompowywania miękkich systemów, żebyśmy się w tym lepiej rozwijali. No myślę, że tu ciężko mówić tylko o naszej branży, bo na pewno jest to niesamowita szansa na rozwój kolejny branży cyfrowej. Algorytmy, które pojawiły się w zeszłym roku w listopadzie, ten pierwszy algorytm OpenAI, czyli GPT 3.5, on spowodował rewolucję. Oczywiście to nie jest tak, że ten algorytm był wymyślony w miesiąc, bo Microsoft zainwestował pierwszą transzę inwestycji chyba w 2019 roku, czyli prawie 4 lata temu. Efekty są zdumiewające, zaskakujące. Jest oczywiście Google z algorytmem Bard. Amazon też już doszusowuje ze swoimi ciekawymi narzędziami. Ale myślę, że kluczem jest zrozumienie, co te algorytmy zmienią w naszym życiu codziennym i w naszej pracy zawodowej. I myślę, że uzasadniona jest obawa setek milionów ludzi na świecie, że sztuczna inteligencja może w jakimś sensie zastępować tradycyjne zawody. Lekarstwem i odpowiedzią na to jest, jak świat wygeneruje nowe produkty, nowe usługi dzięki tej sztucznej inteligencji, które stworzą nowe zawody. Nie wiem, czy pan redaktor pamięta, w Łodzi mieliśmy pod koniec lat 80. kilkaset tysięcy szwaczek i zakłady włókiennicze, tak? To jest taki mój ulubiony przykład. To nie jest tak, że te kobiety wymarły w latach 90. czy 2000, które były szwaczkami. Nie, one się przebranżowiły do usług, do gastronomii, do przeróżnych, powiedzmy, branż właśnie, które pomogły znaleźć tym setkom tysięcy kobiet nowy zawód. I myślę, że przy GPT to jest jedno z większych wyzwań. Uważam, że na szczeblu państwa to powinno być też dyskutowane, że powinny być programy rządowe, które będą uświadamiały ten, bo najgorsze w społeczeństwie jest strach. Jeżeli wystąpi duży poziom strachu przed GPT, to on spowolni i ta rewolucja przemysłowa, którą sztuczna inteligencja też napędza, nie przyniesie takich korzyści dla ludzkości, jak wcześniej maszyna parowa, czy elektryfikacja, czy technologie informatyczne. Przypomina trochę. Pamiętajmy, że w życiu ludzkości wydarzają się pewne cykle i rewolucje przemysłowe też występują w jakichś cyklach. Myślę, że będziemy mieli przeróżne jeszcze zjawiska wokół algorytmów. Zauważcie Państwo, co robi Departament Stanu i jak przygotowywał prezydenta Bidena. On kilkakrotnie zaprosił tych wszystkich wielkich od nowego AI i powiedział: słuchajcie, jak wy to chcecie świat zarządzić, jak wy to chcecie wdrożyć, żeby nie narobić więcej szkody niż pożytku. I tam naprawdę siedzą tęgie głowy. W Unii Europejskiej są już też przy Komisji Europejskiej zespoły, które może nie twardymi regulacjami, ale jakimiś rekomendacjami wokół AI. Bo pamiętajmy, że też GPT i kwestia generatywnego AI, bo to jest ten skrót jest od generatywnej, czyli że który generuje automatycznie i uczy się ten algorytm. Może być wykorzystywany kiedyś przez terrorystów albo przez jakieś siły zbrojne nieprzyjazne w sposób nieetyczny czy w sposób, powiedzmy, niedopuszczalny według ludzkich wartości. Także myślę, że czeka nas przygotowanie prawno takie legislacyjno wokół AI. Mamy już pewnego rodzaju poprzednie wersje. Zanim przyszła generatywna AI, to były już rekomendacje dużych organizacji światowych i Unii Europejskiej, i azjatyckich, i amerykańskich, żeby unormować AI. W Davos jest taki cały strumień wokół sztucznej inteligencji od chyba 2012 roku. Ale teraz to musimy szybko przebudować pod GPT, bo GPT tak namieszał w prędkości wdrożenia tego, że tamte regulacje już są mało aktualne, które myśmy pisali.
3.5 wyszedł w listopadzie, 4.0 mieliśmy chyba w lutym, 100 milionów użytkowników było w tydzień, tak? No to w ogóle są jakieś liczby niewyobrażalne. Ja pamiętam, ile Facebook zdobywał, to Facebook dla 100 milionów potrzebował 3 lata, z tego co pamiętam. Także wiemy, że już jest 4.5 beta, wiemy, że też Polacy w części pracują w OpenAI-u nad 5.0. Tam chodzi głównie o to, żeby kwestie dostępu do uczenia się z danych były jak najbardziej aktualne, bo pamiętam, że 3.5 miał tylko dostęp do 2021 roku. Teraz już 4.0, 4.5 ma już dostęp do danych aktualnych. Polecam Państwu też produkt Bing, czyli wyszukiwarkę internetową, która ma zaszytego GPT i tam można na każdym telefonie ściągnąć Binga i mieć już wersję 4.0 plus dostępną i zobaczycie Państwo, że jak zapytacie o coś w Krynicy, co się wydarzyło, to powinien już odpowiadać, że jest forum i były takie i takie na przykład dyskusje.